Że polskie firmy są w stanie odpowiedzieć na wyzwania współczesności poprzez innowacje. Polskie firmy nie mogą konkurować tylko niskimi kosztami pracy, ale potrzebują także zdolności do kreatywności i tworzenia innowacji.
Który wie, że przewagi konkurencyjne to nie jest tylko pieniądz, ważny, ale nie zawsze najważniejszy. To nie jest tylko technika, ważna, ale nie najważniejsza, ale to jest także kultura i wyrastanie z tej kultury, w której się wyrosło. Kultura, w której etyka biznesowa czy kupiecka nie jest tylko wykładem, ale wyzwaniem i ciągłą potwierdzaną w praktyce, we własnym życiu z partnerami.
Firma D B M S, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością, jest ekspertem w zarządzaniu, pozyskiwaniu, wzbogacaniu i analizie baz danych. Oferuje największą na rynku wyszukiwarkę baz danych online, która jest jednocześnie narzędziem wsparcia sprzedaży. D B M S oferuje usługi aktualizacji i wzbogacania baz danych, jest brokerem zbiorów danych. Wszystkie jej zasoby są rejestrowane w GIODO. Wyróżnienie dla firmy odebrał właściciel i członek zarządu firmy, pan Tomasz Dziobiak.
Cześć, Tomek Dziobiak, właściciel D B M S-a. Właśnie odebrałem wyróżnienie od Fundacji Małych i Średnich Przedsiębiorstw właśnie za stworzenie wyszukiwarki. Jest to narzędzie, które na co dzień może wspierać analitycznie naszych partnerów i klientów w poszukiwaniu grupy docelowej i nie tylko. Cieszę się, że nie tylko środki unijne pomogły, ale cały zespół D B M S, za co bardzo dziękuję za wsparcie, bo bez tego wsparcia nie byłoby tego narzędzia i tej właśnie nagrody. Także bardzo dziękuję dla wszystkich członków zespołu.